Czy schab z grilla może być soczysty? No pewnie, że może być. Mam tu taki bardzo fajny kawałek. Mam tutaj fajne szparagi, bo właśnie jest sezon. I zawinę je te kawałki schabu. A kiedy nie będzie szparagów, co wtedy zrobimy? Wtedy nadziejemy roladki awokado, bo awokado jest dostępne przez cały rok. A więc zaczynamy. Schab kroję na kawałki półtora centymetrowe. Dobrze. Schab mamy pokrojony. Schab rozbijamy płaską stroną tłuczka po to, żeby zachować jego strukturę i nie zrobić dziur. No, trochę to trwało. Ręka mnie boli od tego tłuczenia, ale warto było, bo chodzi o cienkie plastry, takie przez które prawie widać, jakby się chciało, można zobaczyć słońce. Roladki nadzieję szparagami, bo mamy sezon szparagowy oraz awokado. Szparagi trzeba wcześniej przygotować, to są zielone, nie trzeba ich obierać, chyba że już są zdrewniałe, natomiast trzeba usunąć zdrewniałą końcówkę. Jak to zrobić? Trzeba chwycić szparaga i zgiąć i on się złamie sam dokładnie w tym miejscu, w którym ma się złamać. Biorę następnego, zginam i cyk. Szparagi już mam wszystkie przygotowane, czas zająć się schabem. Dbamy o soczystość. Odrobina masła. Tak, ja wiem, tłuszcz jest na szynce, ale jest go niezbyt dużo, więc każdy plaster smarujemy odrobinę masła. Myślę, że jakaś łyżeczka niecała na plaster schabu wystarczy. Szynka parmeńska albo każda inna dojrzewająca, albo długo wędzona w zimnym dymie. Chodzi o to, by była aromatyczna i by to były naprawdę cienkie plastry. Tak, jeden plaster na plaster schabu. Odrobina świeżo zmielonego pieprzu. No i teraz upychamy tyle, ile się da, bo tutaj w końcu te szparagi oprócz schabu mają grać główną rolę. Układam je naprzemiennie tak, by móc potem równo zawinąć mięso. Trzy szparagi na plaster szynki i teraz to wszystko staram się jak najdokładniej zwinąć. I pierwszą roladkę mam przygotowaną. Teraz spinam ją długą szpadką, tak by nie rozwinęła się podczas pieczenia na grillu. A kiedy sezon na szparagi się skończy, to co? To mamy rezygnować z tego pięknego, zielonego nadzienia? Po prostu zamienimy szparagi kawałkami awokado. Obrałem, pokroiłem na długie paski i będę nimi nadziewał tak samo, jak robiłem to ze szparagami.
Schab jest chudy, wszyscy wiemy. Będziemy go piec na grillu, więc odrobina tłuszczu bardzo się przyda, by po prostu był bardziej soczysty, więc spryskuję dosłownie łyżką oleju wszystkie sześć roladek, bo właśnie tyle mi wyszło. A kiedy grill będzie się rozgrzewał, bo tu czekają na niego roladki, przygotuję salsę do podania. Z czerwonych papryczek chili. Są duże, więc nie ostre, a soczyste i kolorowe, więc użyję ich dużo. Dodam je do pomidora pomieszanego z drobno pokrojonym awokado. Tak, wszyscy uwielbiamy awokado. A dla ostrości i chrupkości dodamy odrobinę, w zasadzie nie odrobinę, jakieś pół czerwonej cebuli oraz kilka innych dodatków, o czym za chwilę. Będzie pysznie, kolorowo i coś jeszcze będzie zielonego na talerzu. Drobno posiekane pomidory, bez pestek i bez soku, drobno posiekane awokado, drobno posiekana czerwona cebula oraz chili. Cała papryczka, niezbyt drobno posiekana, doda koloru, smaku i aromatu oraz trochę ostrości. Sporo listków bazylii porwanej palcami na niezbyt małe kawałki. Wtedy mają mnóstwo aromatu i ładnie wyglądają. Olej. Najlepiej z pestek winogron, dlatego żeby jego smak i zapach nie zdominował pozostałych składników. Kilka łyżek. Trochę pieprzu, nie za dużo, trochę soli. Sok z jednej trzeciej dużej cytryny do takiej miski. Wciskamy ten sok i tak właśnie wygląda salsa. Będzie się wspaniale komponować z roladkami. Mówię Wam. Czas piec roladki. Ich pieczenie nie zajmie dużo czasu. Najpierw na mocno rozgrzanym grillu, tak żeby mięso się ścięło. Potem przez kilka minut, jakieś dwie trzy minuty z każdej strony, czyli w sumie jakieś nie więcej niż dziesięć dwanaście minut. W końcu jest to schab, delikatne mięso. Salsa czeka, grzanki czekają, sałata jest gotowa, słońce świeci, będzie fajna impreza grillowa. Czekam na gości.
Pachnie węglem, pachnie dymem, pachnie pieczonym mięsem i szparagami. A goście? Goście już zasuwają, będzie impreza. Fajne jedzenie, fajni ludzie, fajny czas, wspaniałe słońce. No, prawie. To taki odświeżający deszcz, myślę. Roladki już gotowe. Właśnie zaczęło padać wtedy, kiedy się upiekły. Zobaczcie, pięknie upieczone z wszystkich stron. Teraz postaram się wyciągnąć wykałaczkę, tak by je potem pokroić na ładne plastry. Kroję na ukośne plastry. Zobaczcie, jak pięknie wyglądają szparagi i szynka parmeńska w środku. W tym wiosennym, ciepłym deszczu nakładam porcję salsy. Kilka kawałków roladki i dla dekoracji kilka listków roszponki. Z czym to podawać? Ja to dzisiaj podam z czosnkowymi grzankami, które przygotowałem odrobinę wcześniej. Nie, no jasne, że sobie nałożyłem jako ostatniemu, bo najważniejsi są goście. Ale wiem, że to jest pyszne, bo powiem szczerze, spróbowałem kilka kawałków podczas nakładania. Soczyste mięso, chrupiące szparagi, bardzo aromatyczna całość. Mam nadzieję, że Wam się też spodoba na Waszym grillu. Zróbcie, nie będziecie żałować. Do zobaczenia na mniam mniam kropka p l. Kochani, możemy jeść. Myślę, że